Trochę traciliśmy z pola widzenia te kluby, które grały na pierwszym i drugoligowych frontach, w, a które reprezentują również nasze województwo i które ponoszą dość duże koszty związane zarówno z organizacją meczy, jak i wyjazdami, które nie są wyjazdami bliskimi, tylko właśnie najczęściej dalekimi. I w związku z tym podjęliśmy rozmowy z tymi klubami. One wykazały zainteresowanie, czego efektem są złożone oferty. Te kluby funkcjonują, mają się nieźle, ale teraz dzięki tym, temu wsparciu być może będą mogły podnieść jeszcze bardziej poziom sportowy. Przecież o to, wszystkim, o to nam wszystkim chodzi.
Dla mnie ten pomysł jest rewelacyjny, bardzo doceniam to, że marszałek województwa zauważył, że promocja naszego regionu, naszego województwa jest przez sport centralny. No, podróżujemy tak naprawdę po całej Polsce, a i do nas przyjeżdżają kluby z całego, z całej Polski i warto pokazać, że Lubuskie jest warte zachodu. Bardzo cieszymy się na tą dotację, na to dofinansowanie, bo ono naprawdę stabilizuje finanse. To, co najważniejsze usłyszeliśmy dzisiaj i chyba kluczowe, to, że marszałek przedstawił nam perspektywę, że to nie jest jedyny konkurs i że nie tylko w tym roku, więc możemy jakby spokojnie zacząć budżetować jakieś środki, które województwo lubuskie da nam na dalszą promocję, co pozwala tak naprawdę na, na zaplanowanie całości budżetu naszego klubu.
Jesteśmy naprawdę pozytywnie zaskoczeni tą inicjatywą. Jeśli będziemy w stanie planować kolejne budżety i będziemy w stanie powiedzmy ten, tą kwotę uwzględniać w tych naszych budżetach, no to możemy też zaplanować dodatkowe działania, które no, na pewno będą wspierały też naszych zawodników w trakcie sezonu. Więc no, jesteśmy naprawdę bardzo, bardzo zadowoleni, że udało się uzyskać tą dotację i wykorzystamy ją w dobrym celu. I mam nadzieję, że w kolejnych latach też nam będzie się udawało współpracować z województwem.
Bo zawsze dodatkowe środki e, są potrzebne. Mamy fajny projekt od czterech lat tej drugiej ligi e, centralnej koszykówki. Skierowany jest praktycznie dla naszej utalentowanej młodzieży, żeby ona e, miała ten pierwszy taki trampolinę do tej koszykówki zawodowej. Sprawdza się to już od trzech lat. Nasi chłopcy po zakończeniu kariery młodzieżowej i grze już w, w drugiej lidze radzą sobie na boiskach drugoligowych lub pierwszoligowych i to głównie temu ma służyć.